Cześć, dziś przyjrzymy się fenomenowi pewnego noża. Fenomenowi, który rozlał się na cały niemieckojęzyczny, tym razem YouTube. Jeśli wejdziecie na kanały niemieckojęzyczne poświęcone bushcraftowi, z EDC, sprzętowi i tak dalej, to zobaczycie, że królują tam produkty z Amazona, z Amazon.de, czyli z niemieckiego Amazona. I wśród nich między innymi ten oto nóż tej właśnie firmy, czyli SK Wild Ones. Jest to niemiecka firma, która ma na swoim koncie już kilka modeli noży i coraz szybciej się rozwija, głównie napędzana tym hypem właśnie youtuberów niemieckojęzycznych, którzy wydaje się, że oni kupują tylko na Amazonie i dla nich Amazon to jest Bóg, jeśli chodzi o źródło inspiracji do filmów, ale bez żadnych złośliwości. Na Amazonie znajdziemy kilka takich budżetowych firm, które sprzedają swoje produkty dosyć tanio. Pierwszą, z którą się zetknąłem, to jest Schnitzel i specjalizuje się ta firma w nożach dla dzieci, ale również tworzy większe modele dla dorosłych. Jest jeszcze firma Wolfgangs albo Odenwolf. Do końca nie wiem, czy to jest ta sama firma, czy to są dwie różne marki. I jakiś czas temu zauważyłem, że pojawiła się właśnie ta firma, czyli SK Wild Ones. A wśród modeli najpopularniejszych tej firmy znajduje się właśnie ten nóż, czyli Bragi. Zaraz sobie rozpakujemy to pudełko i pokażę go Wam z bliska, a jeszcze tylko taka refleksja. Czy te noże na pewno są produkowane w Niemczech? Śmiem wątpić. Właśnie ze względu na dosyć niskie ceny, które w przypadku tych najpopularniejszych modeli oscylują wokół 40-50 euro. Więc to nie jest wysoka cena jak na jakościowy nóż. I za chwilę się przekonamy, czy takiej cenie można zrobić dobry, atrakcyjny i przede wszystkim użyteczny nóż dla ludu.
No i tak prezentuje się pudełko. Wygląda jak zwykłe chińskie pudełko na noże, jakich wiele. I to kieruje moje podejrzenia właśnie w stronę Chin. Pytanie, czy tylko zamawiają pudełka w Chinach, czy cały zestaw. Tego jeszcze nie wiem, nie udało mi się znaleźć tej informacji, gdzie są produkowane te noże. W każdym razie marka jest niemiecka. Zobaczymy, co oferuje pudełko. O! I tu pierwsza niespodzianka. Mamy gąbeczkę zabezpieczającą od góry nóż i mamy taką, to nie jest przypinka, jak to się nazywa? Jeżeli to jest na rzep, to jest przyrzepka? No takie logo, które możemy sobie zamocować, jeżeli mamy gdzieś miejsce na rzepy. Jeżeli jesteśmy fanami marki, to czemu nie? Mamy papierek z informacją po angielsku i po niemiecku. Podziękowanie, takie tam pierdu pierdu, satysfakcja naszych klientów, linki do sociali i tak dalej, nic ciekawego. No i mamy nóż. O dziwo, nóż znajduje się w takiej wytłoczce z gąbki. Zazwyczaj Chińczycy pakują swoje noże po prostu w folię i wkładają do pudełka. A tu mamy trochę tak bardziej postarane. Czy coś jest pod tą gąbeczką? Nie. Tam jest kilka warstw gąbki i to jest wszystko. Więc to sobie możemy odłożyć. I przechodzimy do noża. Rzuca się w oczy to, że mamy kajdeksową pochwę, która jest jakby dedykowana do tego modelu, bo również oprócz tego, że oczywiście jest kształt noża, no to mamy też jego nazwę tutaj wypaloną, no tak, chyba wypaloną laserem. Bragi. Tak to się prezentuje. No i ciekawa jest też ta pochwa. Przede wszystkim wygląda całkiem fajnie, solidnie i to chyba jest prawdziwy Kydex, a nie jakiś ABS czy jakieś inne tworzywo. Druga rzecz to, że mamy tu dangler. Nie mamy tutaj teklocka, który znajduje się zazwyczaj w tym miejscu, jest przykręcony i mocujemy go do paska i wtedy nóż z pochwą dosyć, dosyć ściśle przylega do ciała. Można go schować pod ubraniem, ale jest to dosyć niewygodne w noszeniu. Tu mamy rozwiązanie, które ja bardziej lubię, czyli dangler. I ten dangler jest demontowalny oczywiście, jest przykręcony na śruby, więc można go sobie odkręcić i przykręcić do innego kajdeksu. I widziałem również, że można dokupić osobno ten dangler, czyli sam ten zestaw, ten plastikowy element do mocowania, śrubki i skórzaną szlufkę. Tak, to jest prawdziwa skóra, więc wygląda to na Lepszą jakość niż można się spodziewać za taką kwotę i na przykład skandynawskie firmy za taką kwotę to na pewno by nie zaoferowały takiej jakości. No ale przejdźmy do samego noża. Tutaj jest wszystko przemyślane. Widzicie nawet, że Kydex ma taki specjalnie wyprofilowany występ na kciuk, dzięki czemu łatwiej wyciąga się sam nóż. On wchodzi z mocnym klikiem. Trochę grzechocze, ale raczej nie ma szans, żeby wypadł. No dobra, nóż. Tak się prezentuje. To jest taki zwykły, typowy model, powiedziałbym, obozowo-taktyczny, survivalowy. Niektórzy nazywają ten nóż survivalowym, więc jego wymiary zobaczycie na osobnej przebitce, a tak się prezentuje w dłoni. I muszę przyznać, że do mojej dłoni pasuje idealnie. Jest to taki rozmiar, który w sam raz sprawia, że wszystkie moje palce się mieszczą na rękojeści, nic mi tu nie wystaje. Mamy tu podcięcie pod paluch. No tutaj trochę ten palec jak zwykle mam najmniejszy komfort, no ale to już trudno. Wydaje się dosyć wygodny. Jak widzicie, jest to full tang, bo końcówka tanga wystaje na dupce tak zwanej. Mamy też otwór na linkę i faktura jest taka chropowata, zapewniająca dobry chwyt. Sama rękojeść jest twarda, nie ma tutaj jakiegoś nagumowania, że tak powiem, czyli nie jest to w żaden sposób miękkie w dotyku, pod naciskiem się nie ugina, ale wydaje się dosyć przyjemna. No pytanie, jak przy dłuższej pracy, czy nie będzie doskwierać, ale tak na pierwszy chwyt, na pierwsze rozpoznanie wydaje się, że nie ma tutaj żadnych hotspotów, oprócz tego miejsca, które na pewno będzie mnie uwierać, już to czuję. To poza tym chyba nie powinno być tu żadnych miejsc, które będą generować jakieś niekomfortowe doznania. Grubość również widzicie na przebitce. Z jednej strony mamy logo firmy. Nie ma tutaj już na ostrzu nazwy tego modelu. No i tak to się prezentuje. Wydaje mi się, że całkiem spoko. Zwłaszcza w połączeniu z tym Kydexem, który jest zdecydowanie ponad tak zwaną budżetową przeciętność.
Szlufka jest dosyć szeroka, więc wejdzie tu nawet dosyć szeroki pasek. No fajnie to jest. Fajnie to jest zrobione, postarane. Jest ok. Sprawdźmy sobie na początek ostrość tego noża. Po wyjęciu z pudełka. Mam tu taką dosyć wiotką karteczkę. Uuu. O shit. Wydaje się bardzo ostry. O, dobra. No dobra, spróbujmy zgolić trochę włosów. Jak widzicie, już tutaj było golone. Uuu. Ho, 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 ho. No jest brzytwa. Jest naostrzony na bardzo wysokim poziomie. Zapomniałem powiedzieć o stali. To jest stal dosyć pospolita, nierdzewna, 440C. Więc nic wyjątkowego, ale jeżeli ktoś potrafi, to z takiej stali może wyciągnąć całkiem dużo. I jest jeszcze wiele firm, które robią z tej stali i nie jest to żadna ujma. No na czymś musieli oszczędzić, więc dali tanią stal, ale naostrzyli ją naprawdę na żyletkę. <laughs> Sprawdźmy, jak poradzi sobie z batonowaniem. Mam tutaj dosyć wyschnięte drewno i chyba za gruby kawałek, ale czemu by nie spróbować? Powinno pójść. Au.
No dobra, to było pewne wyzwanie. Bardzo wysuszone drewno i do tego jeszcze skręcone. No ale sprawdźmy na trochę cieńszym kawałku. No i teraz już bez problemu. Ok. Oczywiście zawsze powinno się odpowiednio dobrać drewno do rozmiaru noża, a ja trochę na pałę. Zaraz mi ktoś wytknie, że znowu wziąłem za gruby kawałek i to jeszcze z jakimś skrętem. Ale jak widzicie, dla chcącego nic trudnego. Da się to załatwić. Mrówka, uciekaj. Wiem, że powinna być brzoza i tak dalej, ale spróbujemy tak. Czasem się udaje. Ho, ho, ho. No i proszę. Nie trzeba było zbyt wiele, prawda? Zobaczcie jeszcze tą iskrę. Cholera. No. Patrzcie, co tu się dzieje. Ja pierdzielę, jak to pracuje ze krzesiwem. No. Nie będziemy tego palić. No. I widzicie, jeżeli mamy suche drewno, to nie musimy się nawet specjalnie wysilać z tymi pierzastymi patykami, żeby je tak cieniutko wiórkować, żeby tworzyć jak najcieńsze wiórki. Takie drewno i taki snop iskier. <laughs> Widzieliście to? Zapali wszystko. No rewelacja, jeśli chodzi o O. Praca z krzesiwem to dosłownie 9 na 10. Nie wiem. Nie wiem, czy aktualnie mam nóż, który lepiej krzesze iskry. Także, no, Bragi, szacun.
Nóż przyjechał do mnie dosłownie wczoraj po południu, więc jest to mój pierwszy kontakt z tym sprzętem. I po tym pierwszym kontakcie wydaje mi się, że jest wart swojej ceny, <clears throat> a może nawet trochę więcej. Przypomnę, około 200 zł z dostawą z Amazona niemieckiego, więc chyba mogę go polecić. Ten model wydaje się naprawdę optymalny, bo mają tam jeszcze jakieś neki, jakiegoś bushcraftera, kilka różnych modeli, ale ten jako... Widzę, że trochę tutaj oberwał od krzesiwa, ma tu takie teraz, chociaż no czuć tu takie nierówności, ale to jest normalka. Jeżeli się używa noża do krzesania iskier, to on zawsze na tym grzbiecie będzie miał jakieś takie wżery, uszkodzenia, no bo jednak dosyć brutalnie traktujemy tym nożem ten pręt krzesiwa. Wracając do mojej myśli, jeżeli ktoś szuka czegoś trochę innego niż Mora, ale spełniającego podobne funkcje, czyli nóż powinien być wytrzymały, powinien dobrze ciąć, powinien być dobrze zbudowany, powinien krzesać iskry od krzesiwa i powinien być odporny na różne warunki atmosferyczne. No ten na pewno będzie, bo mamy stal nierdzewną i mamy tą pokrytą plastikiem rączkę, rękojeść, więc wydaje się to wszystko bardzo solidne. Patrzę, czy tutaj nie ma jakiejś szczeliny, gdzie mogłaby podciekać woda, ale wydaje mi się, że jest to tank jest bardzo dobrze zatopiony w tym plastiku i nie ma chyba takiego ryzyka, żeby się tu gdzieś woda pod spód dostała.
Dosyć wygodny, bardzo ostry. Nie mam pojęcia, jak się będzie sprawował w dłuższej perspektywie, po dłuższym użytkowaniu, jak będzie z trzymaniem tej fantastycznej ostrości, ale jeśli chodzi o trzymanie ostrości, to dla mnie to nie jest fetysz. Ja jestem przyzwyczajony do tego, że po każdym użyciu noża, czy to w terenie, czy to w kuchni, po prostu biorę stropa, czyli ten pasek skórzany, tak naklejony na kawałek drewna i sobie przeciągam kilka, kilkanaście razy z każdej strony i dzięki temu noże zachowują tą roboczą, satysfakcjonującą ostrość i dlatego dla mnie to nie jest taki problem, że nóż szybko traci ostrość. Jeżeli jest z trochę słabszej stali, z trochę miększej, to oczywiście jeżeli chodzi o takie krótkie wypady, to nie jest to problem. Na pewno jeżeli ktoś wybiera się na tydzień w dzicz i potrzebuje mieć cały czas ostry nóż, raczej nie planuje sobie tego noża co chwilę podostrzać, no to lepiej mieć nóż z twardszej stali, która będzie tą krawędź trzymała dłużej, aczkolwiek na taką wyprawę i tak bym zabrał ostrzałkę. Podsumowując, to nie był test, to była taka pierwsza próba, zapoznanie się z tym nożem i tak jak mówię, ta pierwsza próba wypadła dla Bragiego jak najbardziej pomyślnie. I co? Myślicie, że Niemcy stworzyli własną morę? Nie wiem, choć się domyślam. <laughs> Dajcie znać, czy mieliście kontakt z tymi markami z Amazona, które twierdzą, że są markami niemieckimi. Czy macie jakieś zdanie, a może planujecie kupić taki nóż Bragi? Jeżeli tak, no to póki co na polskim Amazonie go nie ma, również innych punktów dystrybucji w Polsce nie znalazłem. Natomiast zamówienie z Amazona niemieckiego jest bardzo proste i nie powinno nikomu nastręczyć problemów, jeżeli posiada konto na Amazon.pl. Z mojej strony to tyle. Jestem zadowolony. Szczególnie podoba mi się ten dangler. Może nawet spróbuję go przykręcić do innego Kydexu. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Sam nóż naprawdę spoko. Czy ten szał niemieckich youtuberów jest uzasadniony? Mogę to zrozumieć, bo też jako Polak chciałbym, żeby jakaś polska firma zaczęła masowo produkować i sprzedawać swoje dobrej jakości noże. Można już w ten sposób potraktować Zapas. Firma Zapas, która rzeczywiście zaistniała na arenie międzynarodowej, wielu zagranicznych, zachodnich i nie tylko youtuberów zrecenzowało ich noże. Nawet widziałem ostatnio jakiś youtuber z Australii zadał sobie trud, żeby ściągnąć ten nóż i go przetestować, zrecenzować.
Amerykańscy youtuberzy, jak najbardziej. Jest to taka marka, która staje się powoli naszą narodową marką. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby powstało więcej takich marek i żeby były równie masowe, co te marki z Amazona, tak? Żeby były powszechnie dostępne, tanie i dobrej jakości. Tego życzę nam wszystkim, a tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym nożu i o markach amazonowych. Do zobaczenia. Cześć.